Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z Medieval Dynasty. Na początek ogarniamy te dwa zadania poboczne. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Zostało nam tylko porozmawiać z Gundolfem. Jest gdzieś tam. Wejdziemy w tamtą stronę.
See in this village.
A potem zajmiemy się borsukami. Jeszcze go nie widać. Gundolf. Ej, czekaj, stary. Na pogaduchy się idzie, co?
Oh, it's you again.
Make a bench myself.
Lociuchu jeden.
It's just too hard.
Tyle pochodnie wystarczy?
Impossible.
O tak, jest o wiele lepiej. Choć cienie tańczące w ich migoczącym blasku przyprawiają mnie o ciarki. Przykro mi, ale to wszystko, co mogę zrobić. Nakazanie słońcu, by nigdy nie odchodziło, wykracza poza moje kompetencje.
See you soon.
No i dobra, i tyle. Teraz borsuki do boru. Upolować 5 borsuków. Idziemy sobie tutaj najpierw te borsuczki koło nas ogarnąć, a potem przejdziemy przez wioskę i zrzucimy zbędny balast. A w nocy pomiędzy odcinkami troszkę się poduczyłem, troszkę sobie tego i zrobiłem podpłomyków. Myślę, że tyle podpłomyków zwykłych i z cebulą im starczy na sezon, co? Myślę, że nawet więcej będzie. No ale dobra, my tu gadu gadu, a czas tutaj wykonać zadanie, nie? Borsuki same się nie zabiją. Dobra, zmniejszamy na chód, żeby nie biegać. Dobra, tam coś jest. O, tutaj sobie staniemy i mamy pierwszego borsuka, którego nie trafiliśmy. Super. Brawo.
Brawo, Jasiu. Dobra, idziemy po tą strzałę nieszczęsną. O, to mamy kolejnego borsuka. Gdzie to jest? Tutaj jest ta strzała. Wejdźmy może sobie trochę bliżej. Dostał. Biegnie. O. I już nie biegnie. Dobra. Niech sobie ucieka. My go i tak znajdziemy. Idziemy po strzałę, która leży tutaj. Dobra, idziemy po naszego borsuka. W sumie nie musimy go szukać. Dostajemy powiadomienie, jak zginie. Ale chyba nie zginie, bo przecież strzała nie została wbita w ciało. Dobra, idziemy w tą stronę. Dobra, on tam jest. No on już powinien przestać oddychać. Dobra, nie żyje. A jednak się wbiła. Druga strzała się wbiła. No trudno. W sumie no, dla nas lepiej, dla niego nie, tak? Dobra, idziemy zobaczyć. Dobra, wracamy do normalnego chodzenia. Bo tak to będziemy do jutra. My do jutra będziemy chodzić i zabijać. A tak będziemy mieć. O, co, noga się potknęła, co? To wszystkie tutaj borsuki. Czekajcie. Nie no, jeszcze jakiś powinien być. O, jest. Jest. O, usłyszał nas. Ale dobra, spokojnie. Nie takie rzeczy się zabijało. Gdzie on polazł? Cyk.
Ej, dobra, i po borsuku. Mamy 2 na 5. I jak sam z borsukami stoimy? No, były tylko 2. Dobra, idziemy w kolejną miejscówkę. Właśnie tam koło tego starego młyna. Tutaj mięsko możemy zostawić. I futro oczywiście.
Well, well, well.
No, przy okazji się napijemy, skoro idziemy przez rzeczkę, przez strumyk. Mięsko. Ale dużo, aż 6. Ło. No normalnie. Czekajcie, tędy. I cyk, futerko. Też 6. Zjedzmy te mięso z sosem 40, 10 woda. Dobra, na razie pieczone rybie mięsko. Proszę bardzo. Na razie to nam musi wystarczyć. Troszkę sobie podbiegniemy, ale niedaleko, bo to jest tutaj zaraz na górce. No dobra, teraz nabieramy animuszu, bo będziemy polować. Mam nadzieję, że będziemy trafiać, a nie celować obok. Dobra, mamy pierwszy cel. Nawet dwa. Zobaczmy tego z tyłu. Cyk. I o. Dostał w tyłek i padł. Dobra. Super.
Już mamy 3. Dobra. Był i się zmył, tak? A tutaj nie biegamy. Bo jesteśmy zbyt hałaśliwi. Ale jak znam życie, to zaraz gdzieś się pojawi jakiś. Jest. Cyk. I daleko nie poleci. Już mamy 4. To jeszcze jednego i będziemy mieli z głowy zadanie, co? Tylko pytanie, jak z borsukami tutaj stoimy? Jeszcze jest, dobra. Wiem, że może być gdzieś tutaj, ale mogę się też mylić. Tutaj to jest królik, który już jest nasz. Tak, wiem, wiem. Mają polować na borsuki, a nie na króliki. Ale spokojnie, jak na wojnie. Cywile też giną. Gdzie ja jestem? Dobra, ładnie on sobie tam stoi. Cyk. I padł. O, i strzała poleciała. Cyk. O. No zbieraj, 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 zbieraj. O. Dobra. Idziemy pogadać z Derwanem. Idziemy na piechotę. Jakieś zapowietrzenie mnie złapało. No jak ładnie wygląda nasza osada rybacka. Przyjdzie, minie odpowiedni czas, to będzie tam bardziej zielono.
No, jedziemy. W sumie idziemy na spotkanie z Derwanem w Piastowi. Powiedzieć mu, że pozbyliśmy się borsuków. Nie będę już go niepokoić. Gdzie on tam jest? Nie wiem, że się oddalasz od nas. Nie, idzie chyba na rynek.
No refunds. And I don't care that it's been less than 2 hours.
Nie idzie na rynek. Idzie pewnie do Sadowina. Na niego poczekamy. Staniemy na drodze i powiemy: cześć Derwan.
Hello there.
Korona cię docenia. Super.
These days,
Cieszę się, że mogłem
Have a good day.
are as certain as silences.
pomóc. To co? To teraz bandytów, nie?
Yesterday,
Nie będziemy mieli zadanie z głowy. To z bratem bliźniakiem. Dowiemy się wreszcie, czy to prawda, czy nie. O, z dziewuchą sobie nie pogadałem. Kurde. Ale jeszcze nic straconego. Może zaczeka na mnie z wiekiem, co? A dobry soczek z czarnych porzeczek. Dobra, tam ktoś chodzi. Mam nadzieję, że błędu nie zrobię, jak ja tutaj se skiknę.
Come on, guys! Kill that bastard! <laughs> We showed you!
I'll crush your face, I will! Make you dead and die!
You'll never leave this place!
A ja spierdzielam teraz.
Finally, some entertainment!
Do not take any prisoners!
Ha, ha, ha. No, dobra, trzeba spierdzielać, bo No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra.
I'll crush your face, I will. Make you dead and done.
Dobra. Jeden padł.
You've made a mistake.
Jaki mistake.
You've made a mistake.
Oż ty kurde.
And never come back.
No chodź.
You will die, but...
Dobra. Pozbierajmy teraz te strzały. Nie to, żeby nam brakowało, ale no zawsze tam coś przybędzie. Dobra. Mamy tak. Tutaj mamy żelazo, topór wojenny i zobaczymy, co on tam ma. Monety. Dobra. Kolejny gdzieś tutaj. Żeby tylko nie przegapił czegoś. No tutaj jest. Ci się nie rzucą. Nie, tam spokojnie na razie jest. Dobra. Kolejny żelazny topór wojenny i również monety. To jeszcze jedna. Wszystkie. No, teraz może z tej strony. Nawet nie wiem, czy to dobry pomysł, bo nas pagórek zasłoni. Silny topornik, tak.
O, dobra. Spierdzielamy.
Finally! Some entertainment!
Jaki fajny. Weź się, gościu, lecz. Dobra. Znowu idzie to sama śpiewka. Jak z tamtymi. A ten się zmęczył, biedaczek. No i dobra, no to się zmęczył. Silny topornik. O! Jednym strzałem, dobra i super. Dobra, dawaj kasę. Za to, że cię zabiłem. Czy coś tutaj wyrzuciłeś? Gdzie ty masz swój topór? Ej! Dawaj topór. Kurde, jeszcze jakieś drgawki ma. Kuźwa, nie zauważyłem, gdzie go wyrzucił. Ej, co ty zrobiłeś ze swoim toporem? No dobra, no nieważne. A ten po prostu... Dobra, strzała kamienna. Jeszcze tutaj gdzieś powinno być, czy nie? No dobra, jak nie, no to nie. Dobra, zanim do tego pachoła pójdziemy, przeszukajmy, co tutaj jest ciekawego. O, skrzynia pusta. Tu, ale się tutaj urządzili. Ej, czemu tutaj pusto jest? Co to ma być?
Dobra, a tutaj? W tej stodole? O, kurde, kontrabanda pusta. No ja pierdzielę. Co wy za bandyty jesteś ta? Tutaj wszystko puste jest. Tutaj jakaś strzała powinna być, ale nie, nie ma. Dobra, zniknęła to zniknęła. Oj, no się swędzi. Porzucone łupy, no pusto. Z tamtej strony też chyba będzie tak samo. Ale zawsze warto sprawdzić. Tak, tutaj pusto, nic nie ma. Nawet noża wbitego. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam słychać u więźnia. Co to jest? Pochodnia. Pień do siedzenia. Tu pusto. I tu pusto, dobra. Gaweł. Ja nie jestem z nimi. Teraz już na pewno nie, ale byłeś jednym z nich, prawda? Dlaczego tak myślisz? Twój brat mi powiedział. A, czyli się znacie? To za ulga. Nigdy się nie chwalił, że ma przyjaciół w tych stronach. A już na pewno nie takich, którzy byliby gotowi wpaść do obozu bandytów, by uratować jego brata. Nie nazwałbym siebie jego przyjacielem, tylko raz z nim rozmawiałem, a wcześniej z jego żoną. Potrzebowali mojej pomocy i oto jestem. Tak po prostu? Może ciężko będzie ci w to uwierzyć, ale zostałem bandytą właśnie dlatego, żeby pomagać ludziom. <laughs> O tak, tyle ludzi potrzebuje pomocy, bo ma za dużo rzeczy i żyje za długo. Mówię serio, chciałem okradać bogatych i dawać biednym. Taki Robin Hood, co? Problem w tym, że nie ma aż tylu bogatych do ograbienia i generalnie to ty jesteś tym biednym. Całkiem szybko porzuca się te naiwne ideały. To może czas porzucić to całe bycie bandytą. I co dalej? Miałbym przyłączyć się do brata i jego żony, która będzie przeszczęśliwa z towarzystwa byłego bandyty? W zasadzie to tak, to twoja rodzina. I założę się, że przydałby się im towarzysz podróży.
Nie kogoś takiego jak ja. Lepiej, żeby trzymał się od nich z daleka i robił to, co robią najlepiej. Jesteś pewien? Tak, to dla ciebie za pomoc i śmiało weź z tego obozu, co tylko ci się spodoba. Nikt mi nie powie, że nie próbowałem. Trzymaj się. Okej. I co? I koniec. Dobra, tempo pochodnia. Dobra, co tylko mogę z tego obozu wziąć, tak? Mhm. No co tutaj w ogóle jest? Już tutaj jest puste. Tu też jest puste. No to... Kurde, rozrzutny jesteś. Tu też się nic nie pojawiło. Dobra. To by było. Nie panikuj. Poczekamy do następnej pory roku. Uwikłani w ciemności dochodzenie. Dostarcz oszczęd do Delewui. Ale z tym się jeszcze wstrzymamy. Chociaż, no w sumie można by było pójść i jej to dać. Ale to już chyba będzie w następnym odcinku. W tym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to łapka w górę, subik. Strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!